Witam na kanale Planszowo, przegląd sklepów planszówkowych, tym razem Turlanki. To jest taki jakiś nowy sklep. Nigdy nie kupowałem to jeszcze. Darmowa wysyłka od 500 zł. Wiem, że na Facebooku gdzieś tam się rozmawiało o tym sklepie, czy ktoś kupował i tak dalej. Jedni polecali, drudzy pisali, że nie wiemy. Sklep ogólnie jest skąd? Pietrzykowice. Pojęcia nie mam, gdzie to jest. Tak. Można się kontaktować od 9 do 18. Pytanie, czy w Pietrzykowicach to mają sklep stacjonarny też do tego. Dobra, co tu jeszcze możemy zrobić? Tutaj warto ich śledzić na Facebooku i na Instagramie. Obiecują jakiś konkurs. Rozumiem, że to jest jeszcze aktualne. I tak, mamy promocję. Przeładuje się, troszkę ciężko się ładuje. Tak, dobra, tutaj możemy sobie na przykład wersję językową, możemy rok wydania, gry i tak dalej, różne kategorie sobie segregować te gry. Apiary za 200 zł jest apiary, ostatnie sztuki, kurczę, nie mam kasy, abym chętnie kupił apiary, pszczoła w kosmosie, nie? Dobra, wysyłka 24 godziny, wersja ten od 14 lat, 1 do 5 graczy, 90 do 60, 60 do 90 minut, a jest podany czas wydania. Tu jest bardzo fajnie, czytelnie zrobiony opis. To jest chyba taki ogólny opis, który jest o apiary, tylko że tu jest fajnie, fajnie podany, chociaż jak dla mnie mogłaby być większa czcionka po prostu osobiście. Nie czepiam się, tylko mówię, że ja bym preferował po prostu większą czcionkę. Nic więcej takiego tutaj nie ma. Dobra, wejdźmy sobie w Piratów z Maracaibo. 174 zł. Więc też całkiem, całkiem dobra cena. Jak na tą chwilę już. Też taki no, prosty, podstawowy opis. Fajnie, że stopka jest właśnie na początku, nie? Że to sobie można ten. Dobra, są akcesoria, koszulki, malowanie, inserty, torby. Torbę na gry sobie zajrzymy. Ja sobie swoją torbę... A tu jest slojka taka. Dobra. Tutaj mi wyskakuje akurat. I nie ma jej w tej chwili dostępnej. Ja swoją torbę kupowałem w planszosferze, w planszostrefie. Planszostrefa, tak. Dobra, a są inne. Co jest w kategorii inne? Co mamy? Z ciekawości idę zobaczyć, nie? Mówię, nowy sklep dosyć i tak dalej. Tutaj do tego. Dobra, to mnie ten interesuje, ale jeszcze inserty do gier bym sobie zobaczył. Jakie ciekawe. Ja głównie nie ma akurat insertu. Tak, dobra, co mają przy sprzedaży w takim razie? Były promocje, są też przy sprzedaży. Food Chain od Portal Games. O tym będę robił film lada moment, bo mam właśnie te wieści i wieści medialne.
I tutaj będzie trzeba się z wami podzielić. Ktulasek jest też. Ja widzę, że się już wyprzedaje. Dungeon Legends, kurczę. Tu też małe, małe te ilustracje, nie? Są takie chyba były dostarczone po prostu przez oryginalnych wydawców, więc tutaj jest, trzeba by posiedzieć i poprzerabiać. I w to, tylko że to po angielsku, i w to nawiązuje do tej gierki komputerowej, nie? Takiej ogromnej, gdzie tam latacie statkami i toczycie wojnę. Takie 4X po prostu. Natomiast na ile? To jest Magia i Miecz, dodruk. Dobra, idźmy sobie jeszcze tutaj wcześniej. Tu są Hiroshi, ekspedycje. No, do tego Iwa jest tu cała masa dodatków, nie? Dobra, a nie samym Hiwem. Jest też Sentinel. Jest też Sentinels. Dobra, Trickerion jest, też jest, ale już nie ma, już nie ma. Jest Pax Pamir w dobrej cenie i tak dalej. Dobra, a nowości? Nowości, no to nowości, nie? To będą nowości, najnowsze rzeczy, które się pojawiało. Portal teraz edycję jubileuszową Decrypto wydał i tam jest masa, masa nowych scenariuszy. Dobra, teraz tak, gry planszowe, mamy tutaj różne kategorie. Mamy kategorię dla dzieci. O to często pytacie i zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. A, i można sobie ustawić, że można więcej rzeczy wyświetlać też, czy na przykład wszystko. Nie, dobra. Ok, a można sobie jeszcze, znaczy tu jest sortowanie. Nie widzę tutaj możliwości ustawienia. Tu są podkategorie, znaczy kategorie te, które możemy sobie przełączać, nie musimy wracać. Natomiast nie ma, żeby odciąć sobie gry niedostępne po prostu, nie? I tak dalej, i tak dalej. Dobra, co tutaj jest ciekawego jeszcze w innych kategoriach, tak? To ja sobie może tak tylko jeszcze przygodowe ewentualnie zajrzę i ewentualnie kooperacyjne też, nie? Przygodowe, no właśnie, jest wznowienie tego Wiedźmina. Jest też wersja Deluxa, tak? Czyli normalny albo Deluxe. Jest na tropie potworów, Dziki Gon. 500, 600, no 750. Ceny są dość podobne. Cthulhu Death May Die. Kurczę, za drogo to jest dla mnie w tej chwili, nie? Kooperacyjne. Pewnie Cthulhu będę kupował dopiero gdzieś tam po prostu jak będzie w wyprzedaży, gdzieś tam na Elixach używaną, lekko sfatygowaną już, nie? Dobra, słuchajcie, nowy sklep Turlanki, mają też swoją stronę na Facebooku. Załadujemy się, tak, tutaj jest. Dobra, polubimy od razu ich stronę.
I no, mają, tutaj się chwalą destylatami na przykład. Tutaj pudła z Trikerionem. To jest 19 tego, to niedaleko, prawda? Tutaj Wiedźmin. Kurczę, Wiedźmina bym chętnie pograł, nie? Też. Wiedźmin to jest jedna z tych gierek raczej pod solo po prostu, chyba. Dobra. Trickerion, nie? Voidfall. Jak miał wybierać, to chyba bardziej Voidfalla niż Trickeriona, ale Trickerion to też jest gra legenda po prostu, nie? Dobra, słuchajcie, jest ten, warto obserwować ich sklep, warto obserwować Facebooka i no, zorientować się co i jak po prostu, żeby sobie czasami coś ciekawego znaleźć. Pozdrawiam serdecznie. Napiszcie w ogóle, jeżeli macie kontakty, kupowaliście coś i tak dalej, to oczywiście dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym sklepie, jakie jest wasze doświadczenie itp. Będę wdzięczny za takie informacje. Dziękuję i pozdrawiam.